Witam. Mamy nowe elementy. Nowe kołnierze. Łożyska. Już są założone. Część wałek o prostowaniu jest. Tak to wygląda. Ciemno tu. Mamy zamontowane łożyska nowe. Wałek tam jest też wyprostowany. Ten był też bardzo krzywy. Tu już mamy też założone. Założone nowa wykorbiny nowe. Jedziemy z ostatnim wałkiem tylnym. Tylko że coś tu muszę podszlifować. Nie wiem, co tu było grane. Boby tu są spawy, a tu wałek się trzyma. To wyszlifuję. Z tym nastawianiem w yy, palców. No dostałem nowe to. No tylko że nowe. A oryginał mamy kliny. No i przyjdzie mi stare założyć, oryginalne, bo tutaj coś jest. Nie wiem, no ja są kliny nie w tym miejscu wycięte, nie jest w tym miejscu klin wycięty. Także zakładamy stare, to wyszlifujemy od tego spawu, od ściągacza i lecimy dalej z tym. Łożyska nowe mamy, są już nasmarowane. Te same by zakładane w kombajnie, na rotorach, a wszystkie łożyska są z tej firmy. Jak widać, łożysko dwieście sześć G dwa, także będzie chodziło. Te stare łożyska, sobie nie wiem, mają trochę luz nieznaczny, ale już później zamontować to, to kombinacji dużo jest. Tu nie będzie widać, no, ale u mnie się to tempo kręcą. Także obudowy, które chodziły, troszkę były sklepane. To są dwie nowe. Dostałem. Lecimy dalej. Pozdrawiam.